Ale dziwne te dumyki. Łohoho! Tak jest. Siemano, w dzisiejszym odcinku już tak kolejny odcinek Among Us. Okej, na początku free play. Dzisiaj jedna runda no w free playu. Reszta będzie z kolegami. Także dzisiaj kontynuujemy. Musimy szybko. Szybko zabić. Ale dziwny ten domek. <clears throat> Okej. Na początku nowa klasyka, nowa klasyka nam tutaj. Wika? One, two, three, oh. Oh, here. Everybody have a me, me. Uhu. Ujku. O nie, to nieładne. Tak. Okej, no dobra. Idziemy, idziemy, bo będzie umierał. Tak, zastanawia mnie, że dumy 3 jest najlepszym dumykiem. Patrz! Juhu! Ej, czekajcie, jak wchodziłem tam, to szybko ja go zabiłem i szybko biegnąłem tutaj i go zabiłem tutaj w tym powietrzu w ścianie. Zobaczmy, czy na gitarce. O, o.
Popatrzmy sobie, co jest? Kamera na kamery? Ej, co jest? Kamera na kamery? Ej, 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 co jest? Kamera na kamery? O, o! Ej! On coś no na mnie sam wszedło, widzieliście to? Jej, ale miałem zdziwienie, kurczę. Muszę odciąć tą materię. To wzięło im się kolory. Co wybierzemy? Ja Krzysiu już zabrałem <clears throat> jedną połówkę rundy. Online. A G G Y. Jejku, jak fajnie ja teraz wyglądam. Three, two, one. Go, go! Yes! Udało mi się. Krzesło. Okej, no dobra. Tak, po zgaszeniu światła, no taki crewmate może zawsze być. Ach. Dobrze, że szybko. Ej, co? Ojejku. Patrzcie, nie mogę wyjść. Coś się zbagowało.
Opowiem, no, <clears throat> jakie krytyki mogą być w Among Us? O, oj. Idziemy powoli. 7, 4, 4? Ej. Różowy nie jest impostorem. Obawiam się, że różowy jest czysty. Ej, on chce, żeby mówili po francusku. And I am. Aha. Ej, czekajcie. Czemu macie miecze od Halloween? I dlaczego macie łyczki? I taki jakaś dziwna maska. To dla chudnego opowiedzenia, że wciąż takie nosimy. Stary, co ty mówisz? Witchku, Witchku, co ty mówisz? Tak jest, no, od Corporation do biegania, bo zaraz nie zdążę zgłosić. No właśnie. <laughs> Nie wierzę, że wywalili Ernecik. Nie był impostorem, okej. Idę zrobić swojego taska. Ej! Ej! Zostałem coś zlogowany. Okej, idziemy. A. <clears throat> Lajcy. Okej. <laughs> 7, 4, 4, 1, 9. O, dobrze. Cudownie. Brawo. O tak, świetnie, mam. Dobra. Nikt nie patrzy kamery na szczęście. O nie, muszę uciekać, bo chyba zaraz będzie ktoś patrzył kamery. Ja będę zaraz obserwował. Jeśli tam ktoś wyjdzie do kamery, ja szybko do niego się dołączę. A, idź. Okej. Ale to już koniec. A. To bardzo ciekawe.
O, ktoś jest Venomem. Dobrze, że ktoś jest Venomem, bo przecież idziemy sobie, idziemy. Ktoś się nazywa tutaj Spider-Man jest i Venom. To jest bardzo ciekawe. Okej. Także znowu nowa rola. O tak. Nie zdążyłem dorobić teska. A. O. Records. Dobrze. Pomarańczowy na szczęście nie jest impostorem. Wiem, że pomarańczowy chyba jest czysty. O, o, o. Co? Ej! Coś, jakiś lag! Ej! Ej! Pomarańczowy na oczach! Pomarańczowy! Gdzie? Aha. C Q D T, tak. Orange, podpiszę orange. Orange. Kill Venom. Szybko orange. He know. Okej. Yeah, GG. Naprawdę super. Okej. <clears throat> Ej, czy ktoś tutaj? Okej, no dobra. Czekajcie, muszę znaleźć jakąś kampę. Okej.
Naprawdę znowu? Mhm. O, tak. O! Ksz! O, kto to wlazł do wenta? Ja jestem bardzo ciekawy, kto to wlazł do wenta. Czekajcie. Kto to był? Kto to wyskoczył do wenta? Zobaczę, kto to wyskoczył. O! Igu, nie robisz mi nic? A. Mhm, dobra. Sabotuję. Ej, kto skoczy do wenta? Ej, jak to, że... Okej. Już startują. Mhm. Dzisiaj na łowcy będą. Aha. Easy. O tak, słuchajcie, błagam. Ktoś mi pomoże? No.
7 degrees east. Copy that 4x4 to the east side. Come in Space Command. We got you my hospital.
Zrobiłem już do końca. Dobra, naprawiłem. O, nie, nie! O! Dobra, dziękuję. No, thank you very much.
Kombinuję? Wywalili kogoś biednego. Jesteśmy dirtem, ale się umyjemy. Okej, umyłem się. Szybko się umyłem. Dobra, no to włączę swoje cheaty. Jesteśmy na górze. Aha, tak. Czekajcie. Blue, O, Orange. Tak, wygraliśmy. O, jest Forest Green, czyli kolor zbugowany. Speedrunować to można. Już się chciałem pożegnać. Cześć, pa pa.